Top pięć najgroźniejszych zwierząt świata. jeden. Waran z Komodo, nazywany też smokiem z Komodo, to największa żyjąca jaszczurka. Waran z Komodo zadowala się ptakami, ale w jego zasięgu pozostają też duże ssaki. Bez problemu zabije i pożre człowieka. To niezwykle przebiegły łowca. Swoją ofiarę dopada z ukrycia. dwa. Niedźwiedź polarny jest większy od większości swoich kuzynów, o brunatnym i czarnym umaszczeniu, a od każdego z nich jest znacznie agresywniejszy. To urodzony łowca, który bez trudu łapie i zabija swoje ofiary. Dorosły niedźwiedź polarny poradzi sobie nawet z ogromnym słoniem morskim. trzy. Żarłacz biały dorobił się łatki rekina ludojada. Nie bez powodu. Na terenach kąpielisk Stanów Zjednoczonych, południowego wybrzeża Afryki, Australii i Nowej Zelandii ataki tego potwora nie należą do rzadkości. Co ciekawe, większość specjalistów jest zdania, że żarłacz biały nie traktuje człowieka jako swojego naturalnego pożywienia, a większość ataków jest efektem pomyłki. cztery. Bawół afrykański nigdy nie został udomowiony. Wynika to przede wszystkim z nieobliczalnego charakteru tego zwierzęcia. Fakt, że jest to roślinożerca, nie świadczy o tym, że nie zagraża człowiekowi. W Afryce te groźne zwierzęta nie bez powodu określa się mianem czarnej śmierci. Gdy potężny rogacz poczuje się zagrożony, zaatakuje. Wówczas człowiek nie ma żadnych szans. pięć. Kobra indyjska. Każdy jadowity gatunek stanowi śmiertelne zagrożenie. Jednak niektóre wyróżniają się nie tylko niezwykle silną toksyną, ale i agresywnym usposobieniem. Jednorazowo gruczoły jadowe kobry indyjskiej mogą wyprodukować truciznę w ilości wystarczającej do uśmiercenia piętnastu dorosłych osób. Pod tym względem daleko jej do rekordzistów, jednak kobra nadrabia to nieobliczalnością. Wąż może zaatakować z byle powodu, a przy tym jest niezwykle szybki.